Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Dying Light dwa i jestem od razu po nagraniu poprzedniego, niestety się w poprzednim wyłożyłem, więc teraz pójdziemy sobie tutaj zagadać z handlarzami, może się uda. I znowu nie pokazuje mi tu z nim opcji dialogu, więc niestety... O, z tym mogę pogadać, dobra, to za chwilkę. Cóż my tu mamy na sprzedaż? Dużo rzeczy. O, jeszcze tą broń. Dobra. To na sell. Syf, kup. Co on tu ma? Ale to drogie. Nie kupuję tego. Ja sobie nie wyekwipowałem tej broni. O, dobra. Teraz można. Ja mogę coś tutaj ten ulepszyć? Mogę. Dobra, to lecimy z tą modyfikacją. Mogę z nim zagadać, czy nie? Nie mogę. No kurde, kumpel.
Jesteś pielgrzymem, tak?
Z nim mogę.
Zgadza się. Za to też wieszacie?
E, chciałem tylko powiedzieć, że ja ci kibicowałem.
Aha, to dzięki, że mi pomogłeś.
Co? E, wcale się nie... A, rozumiem. Sarkazm. Słuchaj, nie tak łatwo się sprzeciwić tłumowi.
Jasne.
Wiem, że ludzie się czasem was boją, ale... Kurwa. Przeżyłeś za murami. Wow, to musiało być coś.
Super.
Nie chcę skończyć pijąc swoje siki. Ktoś musi coś zrobić z tą wodą.
Możesz się odsunąć?
Mogę z kimś jeszcze, czy nie? No mogę z tamtym typem, ale to musiałbym zresetować gierkę. Hmm. Dobra widzowie, to pomysł jest taki, robimy sobie cięcie. Dobra, jestem już po cięciu i pokazuje się oczywiście wykrzyknik tutaj. No to jest wina gry, że te wykrzykniki się nie pokazują. Ciekawe mnie, możecie napisać, jeśli wygraliście, czy oglądaliście jeszcze u kogoś, czy inni też mieli takie problemy.
Nie poznajesz mnie? Czy masz alergię na kasę? Słuchaj, pielgrzym. Możemy zbić fortunę. Musisz...
A, to już było.
Skoro nie sprzedajesz wody, to skąd ktoś wytrzasnął twoją butelkę?
I tutaj nie mogliśmy.
Nie ktoś, tylko Luke! Pewnie ją ukradł. To do niego podobne. Ale nawet jeśli to zrobił, moja woda jest czysta jak kryształ.
Jesteś pewny? Jak ją składujesz?
Kupuję w butelkach.
Nie mogła być zanieczyszczona?
Wątpię. Mój dostawca Marco ma wodę pierwsza klasa.
W takim razie może to zemsta.
Niby za co? Wszyscy mnie tu lubią, nigdy nie miałem wrogów. Czekaj, czekaj. Kurwa. Chyba że Marco. Sukinsyn. Jak o tym pomyślę, on jeden miał kosę ze mną. Stara historia. Zresztą nieważne. Słuchaj. Drań mieszka nad starym sklepem w zachodniej części miasta, na Houndfield Lane. Za tę wodę dałem mu kilka kilo swojej najlepszej mąki. Udowodnij, że on za tym stoi, a połowa mąki trafi do ciebie. Zrobisz to dla mnie?
Chyba mogę to sprawdzić.
Jest jeszcze jedna sprawa. Trochę delikatna. Butelka tej wody mogła trafić też do Hansa.
Podobno jej nie sprzedajesz.
Nie sprzedaję. Zrobiłem wyjątek dla Hansa i... Możesz go ostrzec? On też mieszka przy Houndfield, kilka budynków dalej.
Coś mi tu śmierdzi, Julian. Obyś mówił prawdę, inaczej ciężko ci będzie pomóc.
Dobra. Robimy questa. No, drugi level jest. Nie wiem, który mam ja. No i lecimy. Możecie oczywiście udostępnić odcinki, będę bardzo wdzięczny, dlatego że znowu wyświetlenia spadły i wiecie, no fajnie by było po prostu gdzieś tam porobić te wyświetlenia znowu, tak jak kiedyś. Ja miałem po sto wyświetleń na odcinek. To były czasy. Dobra, lecimy. Tam jest jakaś nocna strefa, czy co to misja jakaś nocna? W ogóle wczoraj miałem pierwszy zgon, nie? To nie jest asasyn, tu będę ginął częściej pewnie. Nie no, w Dying Lightie to się zdarza ginąć. O, czołg.
Nie do wiary, co?
Uuu. Tu jest ten mutant nieprzyjemny. Aż tylko zobaczę. O, zmienił się troszkę. Ale masz paskudną mordę. Fuck, to ten zombie tu śpi. Kurwa, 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 zostawcie mnie. Nie bijcie. Chciałem jakieś ściany znaleźć, ale nie znalazłem żadnej fajnej. No, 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 <laughs> nie, nie rób mi tak. Ja spamię tą spację z odruchu. Nie, w poprzednim Dying Lightie mam wrażenie, że sterowanie było łatwiejsze. W tym jest takie bardzo chaotyczne. Ta kamera się tak trzęsie.
Mam tu jednego.
Dobra, zombiaki mi trochę pomogą. Fuck! Co mi się stało? Jakie chwyty zaawansowane. Bo dostali prądem. Dobra, zombiaka też zabiję. O, one się smażą w ogóle tutaj.
Mam tu coś dla ciebie, draniu.
Dobra, niech on go zajmie.
Mało brak...
Dobra, spadł łeb. Jeszcze chyba próbuję wziąć oddech. Nie ruszaj się, chcę cię przeszukać. Trofeum jakieś, nie wiem, co te trofea robią. Jakiś syf. Ci tutaj widzę, uprawiają miłość, nie będę przeszkadzał państwu. Nie, nie, po co? Bawcie się dobrze. Normalnie cegłówka. Mogę cegłówkę komuś wyjebać. Mm, I co ja tam... A dobra, bo ja chciałem misję to robić. Się zająłem bandytami. Zobaczmy fiflaka. Nie działa fiflak.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Ale tu rzeczy. Mam wrażenie, że Techland bardzo zadbał o zagospodarowanie świata. Strasznie tu dużo rzeczy. Nie da się go kopać. Oskryptowane. Tu jest niebieskie, to możemy chyba komuś pomóc. Nie. Nocna aktywność, to ja podziękuję.
Myślisz, że mnie dorwiesz? Pokaż mi, co umiesz!
No i tu kogoś zabił, widzę. Sianko chętnie zgarnę.
Nocny bieg! Do zobaczenia!
Łatwo. No i wspomagacz odporności, ja pierdolę, myślę, że to jest jakieś dildo. Level upa dostałem chyba. Co ty tu chcesz, dziecko?
Hej, mały, gdzie masz rodziców?
Nie jestem mały!
Okej, dobrze. Co tu robisz sam?
Mam tu ważną misję.
O, misję, tak? Zdradzisz, co to za misja?
Jest oczywiście tajna. Ściśle tajna. Nic ze mnie nie wyciągniesz.
A jeśli zaoferuję ci pomoc?
Nie potrzebuję pomocy. Ale jeśli już musisz wiedzieć, zdobywam jedzenie dla rodziców. Robię to prawie codziennie.
Pewnie oni nie żyją i są zombiakami, a on je po prostu karmi.
Brzmi niebezpiecznie. Rodzice nie mogli z tobą przyjść?
Nie? Serio, to nic wielkiego. Dam radę. Zawsze daję radę.
Słuchaj, jesteś bardzo odważny, ale chciałbym ci pomóc.
Gada jak Crane trochę. Nasza postać.
Właściwie to miałbym dla ciebie zlecenie. Kurde, mogę nawet zapłacić! Wchodzisz w to?
Mam pracować dla dzieci. Dlaczego nie? Słucham pańskich poleceń.
Jest taki sklep na West Horizon Lane, na granicy skażonej strefy. Pakowałem tam jedzenie do plecaków i właśnie wtedy napadły mnie te gnojki. Jak przyniesiesz mi te plecaki, to dam ci super broń. Broń mojego ojca.
Czyli chodzi o jedzenie dla twoich rodziców.
Dokładnie tak. Możesz nam je przynieść do domu. Mieszkamy na skraju skażonej strefy. Tylko tam rodzice są bezpieczni.
Hmm, najlepiej byłoby pójść nocą, kiedy nie będzie tam zarażonych.
Pewnie, jak uważasz, wiesz lepiej. Ale zrobisz to, prawda?
E, niczego nie obiecuję. Zobaczymy.
No tak za pół roku, jak się wyekspię, przyjdę.
No dobra. Cóż, mam nadzieję, że ci się uda. Powodzenia!
Hmm, baw się dobrze. Dostałem level upa faktycznie. Kopnięcie z wyskoku? Nie, to będzie zajebiste. Wiem, bo... Jak mam tego używać? Chwila. Następnie przytrzymaj F. Okej, dobra, to już wiem jak. Okej. Okej, dobra. On był naprawdę silny. No, kiedyś to działało tak, że się po prostu podskakiwało i się kopało. Dzisiaj jest chyba trochę inaczej. Tutaj. No tam to było zbyt O P trochę. Tak naprawdę wszystkich można było wypchnąć z dachu i po sprawie. Tam coś jest, ale wejdę tutaj.
Słuchajcie, to jest Sara. Cześć, Sara.
Gdzie tu jest wejście? Tam zombiaka słyszę, jak coś je. Nie wiem, gdzie tu mam wejść. Oj. Możesz leżeć gdzie indziej, kolego? Chyba nie może. I co, mam tam wejść w ten sposób? Przez te zwłoki, normalnie. Super gra, nie? Zajebista. To jest drugi, kurwa, cyberpunk. No jak ja mam niby to zrobić? Może w okno zapukam. Nie działa. To? Też nic. O. Dobra, nie tak. O, jak ciemno. Chyba że to jego koledzy są pozamienieni w zombiaki. Dobra. Normalnie mam tulipana. I co ja mam tu zrobić niby? Trzeba znaleźć tego dostawcę wody. Ku. Nie chcę tej cegły. Dużo tu rzeczy jest. Nie wiem, czy ja tu tego gościa znajdę? Znajdź Marka dostawcę wody.
Tu jest jeszcze szafka. Może nie wiem, ktoś tu upchnął jego trupa. Nie, nie, nie wierzę, żeby się zmieścił. Jest woda. Nie, nic, nic tu już nie ma. O, normalny kąpiel. A, tam jest zwłoki są. A, to jest ten Marek. A co mam z tymi zwłokami zrobić? Ja wyjdę może. Nie, ta gra jest taka dziwna. No, żeby się zaraz nie okazało, że nie da się stąd wyjść. Nie zdziwiłbym się, jakby wypadł na mnie z tej szafy. Dobra, to chyba skaczemy. To się nazywają pancerne zwłoki. Ale co ja mam z nim zrobić tutaj? No ja to mam gdzieś zapisane? Nie wiem, nie wiem, zepsuta misja. Znowu bugi. Super pobagowana gra. Lecę do dwójki. Ciekawiło mnie, czy właśnie tutaj będzie to odliczanie. Gdzie jest ta dwójka? Chodź tu. Uwielbiam to robić. Tam jest dwójka. No i zobaczymy, czy będzie tutaj.
Super. Nie otwiera. Pytanie, czy miał nie otworzyć, czy miał mi otworzyć? I oto jest pytanie. <laughs> Wierzę. Jeśli misja się znowu zbagowała, no to nie wiem. Póki co nie widzę tu innego wejścia, więc chyba się zbagowało znowu. Zajebista giera.
Poprosimy poemat epicki, gawędziarzu.
A, mój ulubiony.
Opowieść o bohaterach dla naszej bohaterskiej dwójki w ich szczególnym dniu.
Ten sam model chyba?
O tajnym języku
Też nie wiem. Chyba nie, chyba nie ten sam.
Chwała nocnym biegaczom!
Nie, chyba nie.
Nie możemy zapominać o czyhających na nas zagrożeniach, o przerażającej rzeczywistości, której musimy po bohatersku stawić czoła.
A, spierdalajcie. Chujowe towarzystwo, wódki nie ma.
Nie minął nawet rok od upadku, kiedy mrok ogarnął jedno z naszych miast.
Mogę go zabić? Mogę. Hmm. O, fuck.
Teraz cię mam, draniu! Dopadnę cię!
Dobra, chodźcie tutaj. Zapraszam państwa.
Stać cię na coś więcej! Masz już dość? Bomby zrzut!
Ta co ma plandekę na sobie. Co, zostałeś sam? Dobra, tego już normalnie mogę zabić. Tamten był silny tylko. Przeżyła to. Dobra, tego już nie przeżyję. Spać. Tego już je zombiak, czy mi się wydaje? Nie, to kogoś innego je zombiak. Fuck, odwal się. Nie, chciałem go przeszukać. Pewnie miał coś fajnego. Cztery golda. Bieda. Po co ich morduję wszystkich, to nie wiem. Chyba dla przyjemności po prostu.
Dobra, to ich pozabijam. Czemu by nie? Bardzo to satysfakcjonujące jest. To trochę głupio, że sprzedałem tyle broni i teraz nie będę miał. Jeszcze jakąś tam gazurkę czy inny syf. Naprawdę jeszcze was jest więcej? Dobra, zabijamy dalej. Szkoda mi broni na nich, ale już trudno. Ile tu lutu będzie? Może będzie coś fajnego. Nie no, syf jakiś. Nie, zdecydowanie nie było warto. Nie, do dupy było. No nic, misji nie wykonamy, niestety. Jest to niemożliwe z-, <laughs> przez, przez, przez błąd gry znowu. Yy, Więc widzimy się w następnym odcinku. Ja sobie tutaj podejdę mm, i przygotuję tutaj, zaczekam przed drzwiami. Myślę, że to jest najlepsza opcja i po prostu rozpocznę nagrywanie w tym miejscu. Do zobaczenia, no i cześć.